Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną budowę Evergreen Harbor. A dzisiaj kolejna restauracja. Tym razem troszeczkę bardziej nowoczesna, mam wrażenie. Znajdujemy się w tej dzielnicy najbardziej chyba eko, ona jest zielona bodajże? To chyba ta była zielona tak od początku. To jest ta po prawo, tak jakby prawy środek, trochę prawa góra. Nigdy nie zapamiętuję tych nazw dzielnic, więc ciężko jest mi potem powiedzieć, ale pamiętam, że tu jest właśnie, pamiętam wszystkie poza tą, że jest kamieniołom. Tam z lewej u góry, na dole jest ta industrialna, no i tutaj jest ta, ta trzecia, więc jesteśmy w tej trzeciej. Tutaj stała taka willa. I ja na początku też myślałam o tym, żeby zrobić tu willę, ale potem zobaczyłam, jak tak naprawdę wygląda ta parcela, ta działka, jakby otoczenie tej parceli przede wszystkim, bo o ile z jednej strony mamy ulicę, tam chyba nad, jakby no nadbrzeże już całe, zejście do wody, to o tyle z tej drugiej strony, bardziej od tej miejskiej strony mamy taki park jakby, taki skwerek. I tak stwierdziłam, że skoro to jest taki ładny skwerek, tak samo jak mam właśnie jedną industrialną, którą sobie robiliśmy, w tej industrialnej części robiliśmy sobie na live'ie bonusowo ostatnio park właśnie tam, w tej części industrialnej, bo też jakby w tym miejscu totalnie nie pasował mi żaden dom. To jest centralnie otoczone tym, tym wszystkim taką płaską powierzchnią i totalnie, naprawdę totalnie, delikatnie mówiąc, w ogóle tam nie pasuje ten dom. Także tam się zdecydowałam wtedy na taki park przechodni. A tej działki troszeczkę mi było szkoda na park, szczerze wam powiem, dlatego stwierdziłam, że właśnie zrobię z niej restaurację. I w ogóle miałam plan na zupełnie inną restaurację. To miała być taka rodzinna restauracja, pierwsza restauracja bez domu, taka zwyczajna. Wiecie, taka typowa, zwyczajna miała być, właśnie taka trochę rodzinna, trochę taka podmiejska. Ale zaczęłam sobie szukać inspiracji i wpadłam na te restauracje kontenerowe i totalnie ten temat pasuje tutaj. Ta dzielnica też przy pozmodernizowaniu jest dość ładna, nie jest może jakaś, nie jest taka, że ja ją lubię w ogóle utrzymywać jako tą zmodernizowaną, no ale ogólnie dość fajnie wygląda taka zmodernizowana. Więc stwierdziłam, że czemu by nie troszeczkę taki sznyt nowoczesności i polecieć właśnie w taką eko trochę modernistyczną właśnie restaurację. Ona jest w czerni, ciemnych brązach. Składa się jakby z trzech kontenerów, można powiedzieć, bo na dole mamy dwa ułożone w L, a na górze mamy na dachu jakby tamtych dwóch elek i fragment taki łączący obie te części. Ogólnie troszeczkę ją tam otoczyłam roślinnością, mamy takie przejścia przeróżne, mamy połączenie oczywiście też z tą częścią skwerku i tych wszystkich. Wiecie, że ja lubię jakby otoczenie przekładać na, na tą działkę konkretną zawsze. Od tej strony bardziej brzydszej można nazwać, czyli od tej strony portu i od strony tej głównej ulicy mamy wjazd jakby na parking i mamy taki parking zrobiony. Dodatkowo tam jest też ta część ze śmietnikami, taka brzydsza, taka, którą ukrywamy. Ale i od tej strony ze skwerkiem też jakby ewentualnym samochodem da się wjechać. No nie, tak wiecie, wiecie, że ja lubię tam u-, urealistyczniać te, w szczególności te miasta, które przerabiam. Natomiast sama restauracja jest skierowana właśnie ku temu skwerkowi przed nim i tak naprawdę temu całemu miastu. Jest na planie prostokąta, bo mamy w L T dwa kontenery i mamy dołożone jeszcze z przodu takie, taką część wejściową, w której też są stoliki. Mi to bardzo przypomina w ogóle Starbucksy. Także na pewno są tutaj zaczerpnięcia ze Starbucksów i takich typowych kawiarenek, bo to jest taka trochę kawiarnia, ale można też jedzenie zamówić, no nie? I jeżeli chodzi o menu i stroje, to jeżeli chodzi o stroje kelnerów, to są takie bardzo na luzie, jakieś tam dżinsy, jakieś koszulki, t-shirty, trampki. Bardzo się staram, żeby te wszystkie rzeczy były totalnie naprawdę na luzie, a jeżeli chodzi o menu, to mamy tutaj bardzo dużo jakichś zwyczajnych napojów, soków, kawy, przeróżne herbaty, kole. A jeżeli chodzi o menu jedzeniowe, to dużo jest takich kanapek, tu jest też pizza. Wiecie, takie dość szybkie do zrobienia rzeczy. Dużo jest też takich troszeczkę udziwnionych, mamy tam sporo takich w obiadowych, na przykład takich zaczerpnięć z jakichś innych krajów, wiecie, to jest taka nowoczesna restauracja, ja ją jakby w domyśle układam tak, że wziął ją jakiś bardzo nowoczesny, bardzo lubujący się w miejskich klimatach sim i po prostu przeprowadził to wszystko, przeniósł to do swojego miasteczka. Nie jest to do końca wege bar, od razu mówię, ale jest też tam sporo rzeczy wege, sporo zaczerpnięć z jakichś, to jest San Myshuno, no nie, i z tych miejskich takich terenów. Także menu jest dopasowane do takiego, takiej fancy trochę restauracji, właśnie bardzo modernistycznej, bardzo typowej teraz w miastach, które się pojawiają. Ogólnie jeżeli chodzi o sam taki rozkład, rozkład, to mamy dużo foteli, krzeseł, nie foteli, tylko krzesełek na podwórku od przodu. Mamy na górze, na tych dachach, mamy też dużo krzesełek. Także jest to raczej restauracja z takich większych, pod względem ilości simów, jaką możemy tam zmieścić naraz. Z kolei mało krzeseł starałam się dodawać w środku. Jest trochę przy okazji, jak macie, wiecie, jakąś taką bardziej deszczową pogodę, ale jest ich troszeczkę mniej, bo mamy tak naprawdę przy tym wejściu takie zaplecze, toalety i troszeczkę tutaj chyba ze dwa stoliczki są. Kuchnia ma otwarte okno na salę. Pod schodami właśnie jest to takie okienko wielkie, takie z przyjmowaniem, można powiedzieć, że trochę takie z przyjmowaniem zamówień. Niestety przez ten cały układ drzwi do kuchni są na zewnątrz, jakby wychodzimy i wychodzimy, ale też staram się to jakoś tak przykryć, żeby wiecie, to nie było takie oczywiste, żeby klienci mieli mniejszy dostęp do tego. I tam przykryłam daszek, zrobiłam nad tym, więc tak formalnie to jest taki trochę ażurowy, ale jednak pokój z przejściem. No totalnie mi nie pasowało nigdzie, a sam kształt mi się mega podobał. No tutaj jest ta szkoda, że właśnie w taki, a nie w inny sposób jest ułożone ten, te stanowisko, bo ono jakby było w drugą stronę, to by się spokojnie drzwi tam zmieściły. A ono jest w tą, więc niestety. Chciałam, żeby wszystko było funkcjonalne, więc tak to musiało być. No i jeszcze w tej części z oknami mamy taki długi stolik pod oknem.
Jakby ktoś tam pojedynczo simem sobie przyszedł i chciał sobie na szybko coś zjeść. Z kolei na górze też w środku mamy łazienkę i mamy chyba ze dwa stoliki. Malutko stoliczków. Ogólnie z tych stolików mówię, w środku jest mało, na zewnątrz jest dużo, bo to jest taka kawiarnia z lekką restauracją. Myślę, że będzie fajna na przeróżne i imprezy, i jakieś tam rzeczy. Cieszę się w sumie, że tak wyszło, że zmieniłam tą koncepcję, bo w sumie jedno, taką jedną rodzinną mamy knajpę, więc dwie to już by było chyba za dużo. A tutaj może, może ta modernistyczna część troszeczkę bardziej się tutaj uaktywniać i pokazywać. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. Oczywiście na końcu będą foteczki. Dajcie znać, czy też lubicie takie restauracje, czy u siebie robicie jakieś takie restauracje bardziej modernistyczne, takie kawiarenki, kafejki można w sumie nawet bardziej nazwać, takie, że przyjdziesz sobie z laptopem, zjesz coś, wypijesz sobie kawę i pójdziesz dalej. Wychodzi na to, że zostały nam dwie działki tutaj tak naprawdę. Evergreen mamy już dwie ostatnie działki. No i oczywiście trzy działki te takie publiczne, ale to, tak jak Wam mówiłam, zrobię bryły na wizji najpewniej i wnętrza jakoś tam sobie poza, żeby to tam też nie zajmowało nam nie wiadomo ile czasu. Bo ogólnie te takie rzeczy typu jakaś biblioteka, siłownie, czy właśnie takie community space, one mają takie, one mają taki jakby klimat, że ciężko jest je przedstawić na filmiku. Są nudne po prostu na filmiku. Meblowanie ich jest dość specyficzne, bo to trzeba się tak jakby no postarać, bo w domu jest troszeczkę łatwiej, fajniej, łatwiej i wy-, fajniej i łatwiej jest wypełnić przestrzeń, a w przypadku tych to trzeba troszeczkę posiedzieć. Mimo tego, że jakby tych rzeczy jest mniej, to jest to trudniejsze ze względu na to, że jakaś tam pufa czy kanapa nie zajmie nam miejsca, tylko trzeba to mniej więcej rozplanować, żeby to było funkcjonalne i dawało efekt tej konkretnej parceli, tego rodzaju konkretnego też. Także zobaczymy, co z tym będzie. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to już jak jest ten odcinek, to mamy obie części rankingów miast. Zapraszam. Miało być w niedzielę, ale i w niedzielę w sumie i w poniedziałek, ale niestety klimatyzacja dojechała mi głos i w ogóle straciłam w sobotę głos. Ledwo, ledwo w niedzielę miałam i w, tak naprawdę większość nagrywam w poniedziałek, bo w tym momencie jak to oglądacie, to ja już jestem w Gdańsku. No taki mały, spontaniczny, dwudniowy wyjazd, bo na szczęście ranking ten małych miast, który się pojawił w poniedziałek, miałam już nagrany przed weekendem. Nie zdążyłam go tylko zmontować i sobie zmontowałam go na spokojnie i dograłam tą drugą część. Może i dobrze, bo dzięki temu mogłam zobaczyć jakby odbiór wasz tego pierwszego odcinka, pierwszej części i ewentualnie jakieś nieścisłości wyrównać, wypowiedzieć właśnie w tych rankingu dużych miast. Więc jak to mówią, nie ma tego złego. W tym tygodniu jeszcze będziemy mieli coś luźnego jutro i w piątek oczywiście Brindleton Bay i nawet Sulani, bo zaczęłam robić, ale jeszcze muszę popracować nad tym. Także Jak zawsze zapraszam na rozpiskę tygodnia, tam jakieś ewentualne zmiany, wszystko jest pokazywane, jest przepisywane i zazwyczaj nawet jeszcze jest jakaś kolejna wiadomość odnosząca się do tego, co tam się zmieniło i tak dalej. Zawsze karta społeczności na YouTubie jest bardzo przydatna. Dzięki temu, jeżeli ktoś nie korzysta z Facebooka czy nie korzysta z Instagrama, nie będzie musiał wchodzić na te portale, żeby coś zobaczyć, tylko jak jesteśmy na YouTubie, to sobie na YouTubie zobaczycie. Ale nie przedłużam, bo jeszcze się nagadam w następnych odcinkach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Oczywiście, jak Wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli lubicie tego typu content, zapraszam do subskrypcji kanału. A ja się żegnam, do usłyszenia i pa pa!